Witam Was. Ja jestem Dziki i prowadzę dla Was projekt Dziki. Dzisiaj będziemy robić moskitierę na okno zabezpieczającą przed różnymi owadami, komarami, które nadchodzą z zewnątrz. Do pomieszczenia wchodzą Wam, szkoda tych małych zwierzątek, później tam giną, bo nie mają powietrza. Także i z zewnątrz jest problem, jak macie koty i różne zwierzęta. Także ja dzisiaj będę robił taką moskitierę na okno, na zamówienie pewnego gościa z bliskiej rodziny. Tutaj mam materiał. Zobaczcie się. Siatka jest tam aluminiowa. Także dzisiaj będziemy tutaj na tym ogródku moim, na tej mojej działce, na tej mojej posesji będziemy działać. Także ja zachęcam Was do oglądania. Pokrótce Wam powiem, jak to będzie tutaj wyglądać. Każda szerokość każdego okna jest inna. Wasza jest inna, moja jest inna i jeszcze tam sąsiadów jest inna i jeszcze od kogoś jest inna. Także po prostu aluminiowa siatka, tak jak tu widzicie. Tu aluminiowa siatka. Twarda, mocna. Zastosowanie dobre, bo ja mam zrobione z siatki styropianowej. Ale to już jest bardzo dobre, ma te małe oczka, nie przyjdzie wam tam jakiś komar czy coś. No może, że klesz może przyjść. Także co ja chciałem powiedzieć, ja wam pokrótce to pokażę, jak to będę tutaj skręcał. Choć zapomniałem pewnych narzędzi. Będę musiał tutaj użyć innych narzędzi do tego i będę musiał improwizować. Także ja zapraszam do oglądania i zapraszam do subskrybowania tego kanału. I jeszcze raz dziękuję wszystkim kanałom, co doszli. Sebastianowi Szamanowi, Zielonemu Smokowi, Greenlejce i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. W niedzielnym poprzednim filmie są na końcu filmu wszystkie kanały wyszczególnione, które możecie sobie zobaczyć, bo są bardzo fajne, bardzo fajne tam jest treść tych kanałów, tak powiem. Można się dużo nauczyć z nich, także zapraszam na subskrypcję tych kanałów, zapraszam do Sebastiana Szamana i reszty tych kanałów. Są w niedzielnym filmie poprzednim, tak jak było.
Powiedziane na końcu filmu jest cała lista tych kanałów, możecie subskrybować, możecie dawać lajki, komentować. Także zapraszam do oglądania, są tam ciekawe materiały. Także ja zapraszam do oglądania tego tutaj projektu, tutaj tej moskitery. Także ja zabieram się do pracy, a wy oglądajcie. Mam tu listewki 3 cm. Tutaj są większe listewki. Ten mam po prostu 4 cm. Szerokość okna mamy 56, to zrobimy na 55, bo musi być za ramę wystawać. Także zrobimy szerokość wewnątrz tego będzie 48. Także ja już tam tnę na 48 dwa kawałki. Jednej. Mam taką starą piłę, bo niestety zapomniałem piły. Także tniecie na tą samą miarę.
Także miałem problem, bo tutaj na tych, o widzicie, krawędź tutaj wystaje, ale to jest niepotrzebne, bo to jest układ, który jest niepotrzebny. Tutaj mamy, widzicie, żywicę, która wychodziła, ale to nie problem. Także tutaj to składamy tak. Już wam pokazuję, jak to będzie wyglądać. Może ten statyw dam niżej. Tak. Sobie będziecie oglądać to. Tak, ten statyw dam niżej, żebyście widzieli. Tak to będzie wyglądało. A nasza ramka tak będzie wyglądać. Tutaj macie. Nie jestem sąsiedzi powiedzą, że ja jestem chory, bo sam do siebie gadam. Ale to trudno. Ja się to nie przejmuję. Zastosuję tutaj śruby z paksy. Śruby z paksy zastosuję.
Stosujemy tu takie kątowniki, takie tutaj widzicie, mosiężne, znaczy ala mosiężne, bo to nie są mosiężne. Także w prosty sposób możecie zrobić sobie ramkę. Ja to sobie przeniosę tu, żebyście to widzieli od tej strony. Trochę wystaje, ale tym się nie przejmujcie, bo to będzie z drugiej strony założone.
Starajcie się kupować z pakcji bez tych, nie do metalu, tylko do drzewa. Ja mam takie i takie, bo niestety nie dotarłem do sklepu. Lepiej takie wewnętrzne zastosować, tak, tu widzicie? Takie. Nie, to wam zaraz pokażę. Takie, niż takie. No bo te są takie trochę lipkie, wiecie. Z jednej strony by to trzymało, a z drugiej niestety nie. Ja sobie to przykręcam. Koty tu bajzel mi zrobili. Niestety. To musi być równo. To z drugiej strony ma być trochę krzywy, krzywy. Ma trochę wychodzić poza tym. Ale tu niestety musi być równo. To nie ma delikatnie. Tylko że tu będzie krzywo. Tak, sobie to naciągniemy. Dobra.
Także ramka już jest zrobiona. Tak tu widzicie. Ramka jest zrobiona z tej strony trochę wypuszczony. Z tej strony przylegać do okna. Tak tu widać. Jest to dobrze zrobione. Także zakładamy siatkę. Mamy siatkę aluminiową. Co ja tu teraz zastosuję? Także mianowicie wam mówię, co tu będzie zastosowane. Także teraz tu będziemy ucinać te dwa kawałki plus 43, tak jak widzicie tutaj. Dobrze mówię? 43, tak. Dwa kawałki 43. Będziemy naciągać tą siatkę. Także będzie to w miarę dobrze. Nie wiem, czy ten mikrofon chodzi. Zaraz zobaczymy. To na temat tego mikrofonu to jeszcze kiedyś zrobię vloga. Także 43. Zaraz sobie odmierzę. Stare narzędzia są zawsze najlepsze, także starajcie się robić starymi narzędziami. Nie no, żartuję, wiecie. Nowoczesne narzędzia też są dobre.
Wy tutaj bierzecie sobie i zaznaczacie, ale musicie to utnąć. Tutaj najlepiej, abyście mieli dwie osoby. Nie takie ja nie mam dwóch osób. Jestem sam. Idzie to naciągać samemu. Musicie to dobrze naciągnąć, także mówię wam już od razu. Nie jest tak prosto.
Że tak jak mówię, musicie to fest dobrze naciągnąć. 42. Mam nadzieję, że z tego wyjdzie 42. 44. 44 trzeba uciąć 2 cm, czyli 20 mm. 20 mm trzeba uciąć. Że ja mój sprzęt już jest z epoki kamienia łupanego.
Także tak ta moskitiera wygląda. Karta mi się skończyła. Jest cała zrobiona. Tutaj macie. Zobaczcie się sobie. Tak, tak. Karta mi się skończyła w GoPro, a drugi nie zabrałem. <laughs> Znaczy lipa jest straszna. Także tutaj macie. Jeszcze co zastosuję, to wam pokażę. Takie blaszki będą. Tutaj macie. Takie blaszki będą. Ja już tego nie będę nakręcał, ja nakręcę wam, jak to będę wam zakładał na okno gościowi. Czyli to będzie... Tutaj to będzie. Tak. I śrubeczką przykręcone. Z 3 sztuki tu, z 2 sztuki tutaj i 2 sztuki na dole. Także ja już tą siatkę zrobiłem i tak to wygląda. Trwała siatka. Ja to musiałem mocno zrobić, bo tu będą koty. Także jest to ładna siateczka. Moskitiera ładna. Także bardzo fajny. Mocna siatka aluminiowa. Także do zobaczenia przy montażu na okno. Tutaj moskitiera już jest zamontowana na 6 blaszkach. Także tu mamy jedną blaszkę, drugą, trzecią, czwartą i u góry są jeszcze dwie, które tu nie widzicie. Tam są u góry dwie blaszki i tu jest jeszcze jedna blaszka. Także ja jeszcze wam pokażę teraz drugie zdjęcie, jak to wygląda przy zamkniętym oknie. Tu macie już drugie zdjęcie przy zamkniętym oknie. Wszystko się domyka, nic nie haczy. Także subujcie, lajkujcie. Cześć wam, moi widzowie. Narka.
How many worlds would you cross to use the light that's